Andrzej, Andrzej, mój piesek malutki, moje śliczne pieseczki. Wszystkie pani by wzięła, tak, wszystkie na ręce, ale to za ciężko. To jest dziesięć kilo tyle psów. No. Śliczne moje pieski są, najpiękniejsze na świecie. No. Jestem. Marcel, chodź tutaj, piesek mój malutki. No czyki. A buźki? To da pani buźki pierwszych. Angelka? Angelka! Angelka! Mój Andrzel, mój śliczny Andrzel. Najpiękniejszy piesek za uśmiech. Tak. One z tą szmatą, co wyrabiają. Ty to zrób jemu, tak? No. Czego ty szczekasz? Co ty robisz? Laluś, co ty robisz? Czemu ty ugryziesz? Laluś. Karuś. O. Tu w te zielone. <laughs> Ciężkie. Zaraz cię wezmę. Moje pieski śliczne, najpiękniejsze. Karuś, piękny pies. A Marcel, ja cię ucieszę. Chodź, Marcelka. Taka biedna jesteś. No, wyskubana.
A mój piesek pierwszy, najkochańszy pies. No, to jest mój piesek, śliczny mój Marcelek. Śliczny, tak, no, daj buźki, no daj buźki, nie bój się. No, do ogródka chce, no to będziemy puszczali pomalutku. Dezinek pójdzie do ogródka, Dezinek sam umie chodzić po schodach, tak? Biegaj. Karuś też poleci. O, Karuś. Teraz Laluś na końcu. Angelka, chodź. Chodź, Angelka. No co, Angelek, się nie chcesz, boisz się? Czego ty się boisz? O Jezus. Chodź, Marcel. No, biegaj. Boicie się, tak? Boicie się. Scarlett. Scarlett! Scarlett jeszcze w ogrodzie nie była. Umiesz po schodach chodzić, Laluś? Nie umie. No, teraz babcia. No. No puść teraz, żebym przeszła. Ach, jakie wy jesteście głupie psy. O. No i się boisz, tak? <laughs> Boisz się. Lepiej, żebyś się bał, jak byś miał być odważny. No, teraz wszystkie jesteśmy? Marcelka, biegamy. Szybko, idziemy. Chodźcie szybciutko, tu biegamy. Tu krzesełko.
A chcesz mamy?
No.
Wiktor, mama ma niespodziankę. Wiktor, mama ma niespodziankę.
No, biegamy, biegamy. Biegamy.
Chodź, znajdę tu ma niespodziankę.
No szybciutko biegamy. Chodźcie szybciutko.
Wiktorek, chodź, znajdę niespodziankę mamie.
Chodźcie, biegamy, biegamy. No szybko, szybko. Marcel, gdzie ty jesteś?
Chcesz niespodziankę?
Idziemy.